Gdyby to nie były moje włosy, sama sobie często bym zazdrościła. Bardzo dużo dostaję od Was takich wiadomości. Zolina, ja ogólnie Ci niczego nie zazdroszczę, ale Twoich włosów tak, dlatego zdradź, jak o nie dbasz. I będę z Wami szczera. Po pierwsze, geny. Geny! Dziękuję mojej mamusi, bo to po niej jestem tak w ogóle zajebista. Po niej, tak? Gęstość moich włosów również zawdzięczam mojej mamusi. W ogóle wszystkie zalety, wady niestety też. Zawdzięczam mojej mamusi, skupimy się tylko na zaletach. Ale nie ukrywam, że te geny wspomagam. I moim zeszłorocznym odkryciem roku, które spowodowało, że pomimo tego, że moje włosy są super fajne, zdrowe, to wypadały. Sporo włosów mi wypadało. Już nie wypadają. Przestają. Ja mam na szczotce, nie wiem, pięć włosów po całym czesaniu, a podejrzewam, że może nawet jest to jeden tylko pozawijany ze względu na tą długość, wydaje mi się, że pięć. Ale nie ukrywam, że odkryciem roku, które pomogło mi w pielęgnacji moich włosów, skóry, kolan, bioderka, wiecie, byłam ostatnio u lekarza, mówię, panie doktorze, jelita mnie bolą, a on mówi, to nie jelita, to biodra i to przychodzi z wiekiem, także biodra przestały mnie już boleć, ale faktycznie od czterech miesięcy suplementuję regularnie, dzień w dzień kolagen. Kolagen, kolagen, po prostu kolagen. Ja jestem fanką tego kolagenu sport, chociaż co prawda nie jestem sportowcem, ale jakie to ma znaczenie? A od dwóch miesięcy oprócz kolagenu dołożyłam do tego kwas hialuronowy. To kombo jest rewelacyjne na tyle, że nawet przy mojej chorej tarczycy i różnych niedoborach witamin, których w ogóle nie mogłam suplementować, bo jestem nieregularna w tym, to kombo powoduje, że codziennie taką fioleczkę, takie dwie fioleczki wypijam, dzięki czemu moje włosy, skóra, paznokcie, samopoczucie, stany emocjonalne są stabilne. Teraz do szesnastego stycznia są promocje z okazji Dnia Babci i Dziadka na Kolagen Beauty. Jest bardzo duża promocja na kolagen z serii zimowej przy zakupie trzech opakowań, a minimum trzy miesiące powinniście to stosować, także i tak musicie kupić trzy opakowania, jest minus dwieście złotych. Dodatkowo ja mam dla Was rabat RozkminyZoliny dziesięć, który łączy się ze wszystkimi promocjami. Także słuchajcie, warto, warto dziewczynki zainwestować w swoje samopoczucie, przestać mi zazdrościć tych włosów, zadbajcie o swoje własne. To jest naprawdę pyszne. To smakuje jak sorbet mango, a to jest taki ananasik. Pytałyście, jak tam mężolek po suplementacji tego ananas? Powiem Wam, że Albo Wam nie powiem, natomiast powiem Wam, że Primabiotic ma kropelki Energy. I nie wiem, nie wiem jak to działa, ale działa. I takie dni jak dzisiaj, kiedy mam bardzo dużo do zrobienia, żeby nie czuć zmęczenia, ja nie wiem, niech mi ktoś z Was powie, jak to działa. Naprawdę nie mam pojęcia. Może miałabym większe pojęcie, gdybym przeczytała skład, ale kto by się składem zajmował? Ważne, że działa. Kupcie sobie taki zestawik, kropelki Energy. Mają tam jeszcze ashwagandę, jakbyście potrzebowały jakiegoś wyciszenia i tak. Ja, ja potrzebuję pobudzenia. Wyciszona to ja jestem. Muszę żyć pełną piersią i czuć wiatr w tych moich pięknych włosach. <laughs> Ja to umiem w reklamę. Powiedzcie, ja to umiem w reklamę. <laughs>